Sprawdźmy na początek, gdzie jest minimalna wartość tej funkcji. To jest ten punkt, ten punkt za to odpowiada. Więc musielibyśmy w tym przypadku odczytać współrzędną y tego punktu. Y równa się minus 2, więc minimalna wartość równa się minus 2 i ta wartość odpowiada x-owi równemu minus 3. Teraz poszukajmy maksymalnej wartości. No, wyglądałoby na to, że maksymalną wartość ta funkcja osiąga w tym punkcie, ale to nie jest prawda, ponieważ ten punkcik jest niezamalowany. Czyli funkcja dąży do wartości równej 3, ale nigdy jej nie osiąga, więc nie jesteśmy w stanie podać maksymalnej wartości. I tutaj sobie zapiszemy, że maksimum w tej funkcji nie istnieje. Brak.